A ja wiem, co ja chcę, a ja wiem, co w duszy gra. To nie jest sen, to jest.
A ja wiem, co ja chcę, a ja wiem, co w duszy gra.
A ja wiem, co Nie jest sen.
To jest życzenie. A ja wiem, co ja chcę, gdy zegar zmienia ton, stary rok odpływa jak dym spod opon. Nie chcę złota, nie chcę cudów na raty, chcę jedną ciszę, gdy milkną armaty. A ja wiem, co w duszy gra, gdy gasną fajerwerki, gdy dzieci śpią spokojnie, nie uczą się syrenki. Niech zniknie cień, co żyje z naszego strachu, ten, co buduje świat na krwi i na piachu. A ja wiem, co ja chcę, a ja wiem, co w duszy gra. Niech ten jeden głos zniknie z map, z ekranów, z dnia. A ja wiem, co ja chcę, a ja wiem, co w duszy gra. To nie jest sen, to nowy rok, nowa gra. Nie mówię śmierć, mówię koniec wpływu, koniec władzy nad cudzym krzykiem i życiem. Niech spadnie z tronów zbudowanych z kłamstw, niech świat przestanie żyć w trybie alarm. Bo jeden człowiek to czasem za dużo, gdy ma w rękach strach, ropę i długą burzę. A milion marzeń mówi jednym zdaniem: niech zniknie ten, co żyje wojną i kłamstwem. A ja wiem, co ja chcę, a ja wiem, co w duszy gra. Niech ten jeden cień rozpuści się jak nocny strach. A ja wiem, co ja chcę, a ja wiem, co w duszy gra. To nie jest sen, to nowy rok, nowa gra. Nie chcemy zemsty, chcemy ciszy, chcemy poranków bez liczenia ofiar. To takie proste, a takie trudne. To takie proste. A ja wiem, co ja chcę, gdy patrzę w oczy ludzi. Wszyscy myślą to samo, tylko nikt nie mówi, bo to życzenie krąży dziś po świecie, od kuchni po ulicę, od serc po internety. Niech nowy rok nauczy nas odwagi, żeby powiedzieć dość bez strachu i maski. Bo kiedy zniknie ten jeden symbol zła, reszta świata zacznie oddychać jak ja. A ja wiem, co ja chcę, a ja wiem, co w duszy gra. Niech ten jeden głos zniknie z map, z ekranów, z dnia. A ja wiem, co ja chcę, a ja wiem, co w duszy gra. To nie jest sen, to nasz czas, to nasz plan. Nowy rok, jedno życzenie, miliony serc.
A ja wiem, co ja chcę, a ja wiem, co duszy gra.